30 stycznia w Sky Showtime z niemal dwumiesięcznym poślizgiem wobec amerykańskiej premiery startuje w Polsce wreszcie szeroko promowany prequel jednego z najpopularniejszych seriali pierwszej dekady lat 2000, czyli Dexter Original Sin, czyli po polsku Dexter Grzech pierworodny. Jest to rozgrywająca się na początku lat 90. historia młodego Dextera Morgana, który dopiero rozpoczyna swoją karierę w Miami Metro Police, a w roli głównej pojawia się tutaj 29-letni Patrick Gibson, który gra takiego wczesnego dwudziestolatka. Czy świat naprawdę na to czekał? Po co komu w ogóle ten nowy Dexter i na ile jest to właściwie wartościowa produkcja? O tym właśnie sobie dzisiaj pogadamy. Dajcie też koniecznie znać w komentarzach, czy w ogóle lubicie Dextera i na ile faktycznie interesuje Was ten prequel, ponieważ z naszej sondy niedawnej na Instagramie wyszło nam, że chyba jednak średnio. Pewien mój dobry znajomy, którego zresztą tutaj serdecznie pozdrawiam i który na co dzień wykłada scenariopisarstwo w szkole filmowej, opowiadał mi niedawno o tym, jak puszcza swoim studentom Dextera, żeby pokazać im, jak źle potrafią się starzeć seriale i czego nie powinno się więcej robić. Po tej rozmowie wróciłam sobie do domu i odpaliłam pierwsze odcinki Dextera, żeby się przekonać, czy on ma rację, bo przyznaję, że też już niewiele pamiętałam, oprócz takiego ogólnego wrażenia, że no to był przecież taki dobry serial. I wiecie co? To jest prawda. Dexter zestarzał się absolutnie strasznie, począwszy od pretensjonalnego monologu z offu, przerysowanej estetyki, komiksowości bohaterów, aż po samą tematykę. Bo czy ktoś dzisiaj tak na serio nakręciłby serial o seryjnym mordercy noszącym w sobie mrocznego pasażera, który zabija tylko tych złych ludzi? Czy ktoś w ogóle chciałby mitologizować zaburzonego gościa z kompleksem Boga? Czy naprawdę warto jest wracać do tamtych bezrefleksyjnych czasów? To jest, słuchajcie, pierwsza dekada lat 2000 i ona była niestety tym okresem, kiedy się normalizowało zwyrodnialców, nazywając to dla niepoznaki epoką antybohaterów. Ja zresztą też o tym często mówiłam i wtedy też uważałam, że to jest norma. Dr Gregory House, Hank Moody i Dexter Morgan to są ci faceci, którzy kształtowali wyobraźnię i wrażliwość milionów widzów na całym świecie w tamtym czasie, zachwyconych tym, jak bardzo ci bohaterowie jadą po bandzie, jak bardzo przekraczają granice i mają generalnie wywalone na dobro innych. A i tak są fantastyczni, są idolami. Z takiego czysto etycznego punktu widzenia promowanie takich postaw no nie jest, przyznacie, najzdrowsze, bo co innego pokazywać na ekranie wielowymiarowe, niedoskonałe postaci, a co innego bezrefleksyjnie nadawać im status kultowych. Jeśli zastanawialiście się kiedykolwiek, skąd się wziął kult w realu psychopatów pokroju Teda Bundy'ego, no to właśnie niestety z normalizowania takich postaw. Bo żadna racjonalizacja, żadne tam, wiecie, on miał trudne dzieciństwo, no nie powinny tłumaczyć ostatecznie człowieka, który morduje dla sportu.
Żadna. To dlatego właśnie, żeby sprawiedliwości stało się zadość, 8 lat po swoim niesławnym finale, wiecie, z Drwalem, Dexter dostał swój miniserial, w którym głównego bohatera ostatecznie dosięgła sprawiedliwość. Dexter New Blood zadebiutował w 2021 roku i w gruncie rzeczy był takim bardzo spóźnionym rozliczeniem z formułą serialu dokonanym przez pierwszego showrunnera Dextera, Clyde'a Phillipsa, który nadzorował serial oryginalny przez pierwsze 4 sezony i który, niespodzianka, jest też twórcą prequela, czyli Dexter Original Sin. Z tego, co deklarował wtedy w wywiadach Phillips, chodziło mu głównie o dopisanie takiego bardziej sensownego zakończenia do tej całej historii, która szczególnie w tych późniejszych sezonach, jak wiecie, robiła się coraz bardziej żenująca, chociaż pewnie też chodziło o sondowanie, na ile da się ten format w takiej czy innej wersji ożywić na potrzeby telewizji, w której ludzie przesyceni nowością zaczęli też tęsknić za czymś znajomym i bardzo bezpiecznym. Ja oglądając Dexter New Blood liczyłam, że chodziło przede wszystkim o rozliczenie z tym toksycznym typem bohatera, na którego raczej nie ma już miejsca we współczesnym serialu, ale chyba się przeliczyłam, no bo już 4 lata później Dexter powraca nie z jednym, ale z dwoma spin-offami i jest to niestety też dowód na postępujący kryzys w branży kreatywnej, przez który no niestety cofamy się w czasie, sięgając nie tylko po stare formaty, ale i po anachronicznych bohaterów, żywcem wyjętych z telewizji wczesnych lat 2000. Na ich tle taki Walter White na przykład z Breaking Bad był naprawdę złożonym facetem, którego pod koniec serialu po prostu się nie dało lubić. Dexter Morgan pozostał takim pociesznym ekscentrykiem, który gada sam do siebie najczęściej i czyści świat z wszelkiej maści złoli. No i ma irytującą siostrę, która słynie głównie z tego, że dużo przeklina. No słuchajcie, spoko, ja myślałam, że my to już mamy po prostu za sobą. Tymczasem nie tylko nie mamy, ale wręcz mamy dokładnie to samo, bo twórcy Dexter Original Sin i Dexter New Blood najwyraźniej nic nie zamierzają w formule serialu zmieniać. Mało powiedziane, oni wręcz powielają to, jak opowiadany, jak kręcony był ten oryginalny Dexter, czyli robią dokładnie to, przed czym od lat przestrzega swoich studentów mój kolega, którego ponownie pozdrawiam. Kto ma rację? No cóż, dla bazy fanowskiej, która tęskni za tym, co dobrze zna, taki współczesny Dexter to jest na pewno spełnienie marzeń. Wiem, że tak jest, bo też obserwowałam reakcję widowni na pokazie przedpremierowym pierwszego odcinka Dexter Original Sin i część sali dosłownie zanosiła się śmiechem.
Na pytania po pokazie, jak im się podobało, większość też odpowiadała, że no podobało się bardzo, bo jest dokładnie tak, jak było kiedyś. A jeśli dodamy do tego jeszcze, wiecie, odmłodzenie głównego bohatera, jego siostry, znalezienie młodszych i co ważne, naprawdę podobnych wersji takich kultowych postaci jak Matsuka, LaGuerta czy Batista, mamy właściwie przepis na sukces, przynajmniej w tak zwanej grupie docelowej, czyli po prostu wśród osób, które na Dexterze się wychowywały i dla których był to, powiedzmy, serial formacyjny. Dla mnie jednak chyba Dexter nie był serialem formacyjnym. Oczywiście w pewnym momencie też oglądałam Dextera i byłam pod wrażeniem tego, jak był robiony. Tyle, że od 2008 roku, kiedy się tym Dexterem tak bardzo zachwycaliśmy, minęło już troszkę czasu. A serial jako gatunek tak bardzo się zmienił, że no dla mnie osobiście nie ma już powrotu do tych starych, zużytych formuł. Niedawno opowiadałam Wam na przykład na kanale o Severance i o tym, jak wiele jest w tym serialu na przykład nawiązań do filozofii i psychologii. Dexter jest dokładnie po drugiej stronie tego spektrum, ponieważ wszystko w tej historii jest uproszczone i spłaszczone. Wątki psychologiczne to jest jakiś totalny żart, chociaż przecież, słuchajcie, na nich trzyma się ta krucha linia racjonalizacji działań głównego bohatera, który zabija, no bo jako dziecko właśnie był świadkiem brutalnego morderstwa swojej własnej matki. Doceniam w ekipie nowego Dextera taką wyjątkową zdolność naśladownictwa, bo faktycznie udało im się stworzyć coś, co idealnie powiela to, co już było. Ale to jest no właściwie jedyna pozytywna rzecz, jaką mogę powiedzieć o tym serialu. Wszystko poza tym jest dla mnie tutaj po prostu niestrawne. Nawet jeżeli spojrzeć sobie na Original Sin jak na czarną komedię, którą chyba, tak mi się wydaje, próbuje być, bo tam jest dosyć dużo humoru. Nie podoba mi się ani niestety Patrick Gibson w roli Dextera, bo no, jest po prostu kompletnie niepodobny do Michaela C. Halla i niezależnie od tego, jak bardzo się stara, to to widać. A te rude peruki nie wystarczą, nawet te najbardziej dziwaczne. Nie podoba mi się młoda Debra, bo Debra to była w ogóle totalnie okropna bohaterka, a w nowym wydaniu wydaje mi się jeszcze mniej strawna. Nie jestem fanką Christiana Slatera jako Harry'ego Morgana, zwłaszcza w tych okropnych absolutnie żółtych retrospekcjach, które sprawiają, że przerysowana konwencja tego serialu staje się jeszcze bardziej przerysowana. Nagrane przez Michaela C. Halla monologi Dextera są tak pretensjonalne, że po prostu zęby bolą, a proceduralny schemat odcinków zwyczajnie mnie męczy. I nawet jeżeli te pierwsze odcinki oglądałam z autentycznym zaciekawieniem, to z czasem no, po prostu zaczęły mnie nudzić, bo przecież niczym mnie już raczej nie zaskoczą.
Kilka lat temu bez żalu żegnaliśmy procedurale, teraz niestety z żalem witamy je ponownie. Rozumiem, że jest spora grupa osób, które tego nowego Dextera przyjmą z otwartymi ramionami. Na pewno jest to serial skrojony idealnie pod potrzeby bazy fanowskiej, ale raczej bez szans, żeby złowić nową widownię, chociaż tutaj też mogę się mylić, w końcu popkultura polega głównie na recyklingu tego, co już było kiedyś popularne. Dla mnie te nowe Dextery, no bo nie zapominajmy, że właśnie przecież trwają też zdjęcia do Dexter Resurrection z Michaelem C. Hallem ponownie wcielającym się w Dextera, którego nie da się zabić. To kolejny dowód na to, że historia zatoczyła koło i po okresie innowacji i takich, no powiedziałabym, nieograniczonych możliwości seriale weszły w fazę asekuranckiego powielania starych, sprawdzonych, bezpiecznych formuł. Tymczasem bardzo jestem ciekawa, co wy sądzicie o tym nowym, odmłodzonym Dexterze. Piszcie koniecznie w komentarzach, bo fakt, że mnie się niekoniecznie podoba i ja nie widzę większego sensu w tym, żeby kontynuować ten format w nieskończoność, nie oznacza, że Wam się musi koniecznie nie podobać. Jeśli Wam się podoba, to piszcie, co podoba Wam się najbardziej, bo w sumie to jestem ciekawa, jak ten serial, bardzo niejednoznaczny, bo jak mówię, na pokazie było bardzo różnie, ludzie reagowali żywo i energicznie, w związku z czym zakładam, że naprawdę niektórym się to podoba. Więc chciałabym wiedzieć, co się podoba, dlaczego się podoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, a ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, żeby nas subować i żeby nas odwiedzać też na Facebooku i Instagramie.